Dzień dobry, Kasiu.
Cześć.
Ciekawe, jak się podziewają te nasze chłopcy.
Mój już nie śpi. Leży jak kłoda i odpoczywa.
Ja po czym?
<laughs> No jak to po czym? Po spaniu. Mówi, że spanie też go męczy.
Mój Bercik też na pewno jeszcze śpi.
O tej porze? Ileż można spać?
Poproszę o powtórzenie pytania.
Pytanie brzmiało, ile można spać?
A oto prawidłowa odpowiedź. Spać można bardzo długo. Wygrała milion.
<laughs> Nie, w zamian za śniadanie.
Bercik! Bercik! Avanti!
Co się tak, babo, drzesz o świcie? Oj, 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 oj. Ale mi się fajnie spało, taki sen mi przerwałaś.
Ty, już 10:00, a my są głodne, czekamy na śniadanko.
Już, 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 już. Czekaj, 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 czekaj. Co dzisiaj? Nie ma, minął tydzień.
No to co?
O, Zbyszek, wyłaź. Zbyszek, wstawaj.
Co się stało? A tak mi się miło leżało.
Chciałem ci coś powiedzieć,
Uprzedzam, że naprawdę mi się miło leżało i mam nadzieję, że powód, dla którego zerwałeś mnie z wyra, jest naprawdę istotny.
ale to na pewno się będziesz cieszyć, jak ci to powiem. Otóż chciałem ci zakomunikować, że właśnie minął tydzień, jak my przegrali zakład i musieliśmy robić śniadanie. O.
No wiem i dlatego sobie spokojnie leżę. No i co?
No to właśnie ja ci to komunikuję, że dali się możesz legnąć i spokojnie leżeć.
A, no to dziękuję ci, drogi przyjacielu, dziękuję. <laughs>
No. No. <laughs> Dziołchy, śniadanie.
I tak nie ma z czego zrobić śniadania i trzeba iść do sklepu. Chłopcy.
O nie! To ja rezygnuję ze śniadania.
Ja też, są wakacje, nie będę nic dźwigać.
No dobra, jak żeście są takie nieużytki, to dzisiaj będzie dieta.
Ania, wiesz co? Chodźmy, pójdziemy. Aha, słuchaj, do ośrodka przyjechał jakiś nowy turnus. Może będą jacyś fajni faceci.
Może się nam trafi jakiś robotny, co?
Nie liczę na to, chyba że z Marsa. A może będzie jakiś przystojny? Jezu, jak tu jest nudno.
Wiecie, to jest dobry pomysł, dziewczynki. Tak, tak. Idźcie się, rozerwijcie trochę, a po drodze kupcie to i owo. Dobry pomysł. Idziemy, Bercik. No, no, idźcie, idźcie.
No, takie wczasy lubię.
A, tak jest, to prawda. Ty, Bercik, ale dziwne te nasze dziewczyny.
No.
Jakieś zakupy czy coś?
Faceci jacyś.
Bercik,
No.
a ty nie jesteś zazdrosny?
O, Andzia nie.
No wiesz.
Andzia to jest jak łata na galotach, przypisano do człowieka, z tym się nic nie da zrobić.
No wiesz, ale w końcu to kobieta, nie?
Andzia nie, nie.
Co nie, nie kobieta?
Nie no, niby kobieta. A tyś nie jest zazdrosny?
Ja? A niby dlaczego mam być zazdrosny o Andzie?
Nie godą o Andzi i no o Kasi.
Aha, ale skąd? A ty wiesz, że ona mnie nigdy nie zdradziła? A tyle miała okazji. Przecież ja tyle tutaj przyjeżdżam na Śląsk, a ona nic.
Skąd wiesz, że nic?
Jak to skąd? Mówiła mi.
Andzia mi go dała to samo. I wiesz, ja się nawet cieszę, że one se poszły do tego ośrodka. A wiesz czemu?
No?
Może se w końcu znajdą jakieś towarzystwo i nam dadzą spokój. <laughs>
<laughs> Masz rację.
No.
Ale nie umieją odpoczywać te nasze dziewczyny. Tylko ciągle by szukały jakiejś roboty <laughs> albo łaziły po sklepach.
Bez sensu, bez sensu.
Jest cudownie, co?
I ptoszki śpiewają.
Ty, ale ten Jacuś jest kosmicznie przystojny.
A Tomek to co?
Ach, Kasia, nareszcie się coś zacznie dziać w naszym życiu. Ty, a ty naprawdę nie umiesz pływać?
Nie, a ty?
W ogóle absolutnie. <laughs>
A cóż nam szkodzi, jak fajni faceci nas trochę pouczą?
I jeszcze jedna rzecz cieszy mnie w tej całej sprawie, wiesz?
Co?
Miny naszych facetów, jak się dowiedzą, pękną ze zazdrości.
Wiesz co? Czasem mi się zdaje, że Zbyszek w ogóle na mnie nie zwraca uwagi.
A myśli, że Bercik? On myśli, że jest taki robot do gotowania obiadów na baterię i że idziemy wyłączyć na pilota.
No, to teraz dostaną za swoje.
A, zemsta.
Wiesz, jak sobie tak leżę i leżę.
Co? Co?
Co? A, zapomniałem.
A wiesz, że jak ja se tak leża i leża.
No, i co?
A co?
No coś zacząłeś mówić.
Doprawdy?
Mhm.
No nawet, że nie zauważył. No popatrz.
O!
Auhu.
Słyszę nasze dziewczynki.
Wiecie co? Poznałem dwóch bardzo przystojnych facetów.
Jacka i Tomka.
I bardzo dobrze. A wiecie, że mi się już nawet tak mocno jeść nie chce.
Będą nas uczyć pływać.
Tak? Kasiu, przecież ty umiesz pływać.
No to co?
Aha.
To co? Nie macie więcej żadnych pytań?
Mamy.
No, słuchamy.
Kiedy w końcu będzie śniadanie?
O.
Widziałaś? Nic ich nie ruszyło. Nic.
Już sama nie wiem, co mamy robić.
Żeby co?
No, żeby ich sobą zainteresować.
Ty, a może by tak na serio z tymi tam...
Co? Z Jackiem i z Tomkiem?
A widzisz inne wejście.
A oni się nie domyślą?
Kto?
No nasi chłopcy. Że my, wiesz, tak z nimi tylko dla hecy, no wiesz, żeby ich ruszyło.
Kasia, ja znam mojego Bercika, a twojego Zbyszka, że też poznała w międzyczasie. Żeby przejrzeć taki sprytny plan jak nasz, to trzeba mieć trochę tu.
Mhm.
O. Mam ciekawy horoskop. W weekend czeka mnie jakaś miła wycieczka i spotkanie w gronie wypróbowanych przyjaciół.
Zbyszek,
No?
moim zdaniem one to robią celowo.
Co?
No gadają nam o tych facetach.
No ale po co?
Żeby nas wnerwić.
Myślisz?
No, a co, nie zauważyłeś? Kasia, że już poznał, a Andzia też już znał.
No nie wiem.
No, nie wiem. Całe śniadania ino gadały. Jacek, Tomek, Tomek, Jacek, że tacy inteligentni, tacy przystojni niby. Coś nie widział tego?
No fakt. Ale myślisz, że to jest prawda?
Akurat, że ja widzę tego Jacka i Tomka. Na pewno jakieś małe pokurcze z obwisłymi brzuchami takie.
No. Albo ze sztucznymi szczękami, nie?
No, takie dwa dyrektory na wakacjach. I my mamy być o coś takiego zazdrośni. Idź.
Ty. A może poudajemy, że jesteśmy zazdrośni, co?
Ani mi się śni.
A ja poudaję, a co mi tam szkodzi? Tak dla zabawy.
To ty se udowej, a moim zdaniem Andzia zasłużyła na kara.
Za co?
A fajnie to jest tak ze swoim własnym mężem pogrywać? Fajnie? Tak, tego nie ma, tu nie wolno, tu nie chytaj, tu to. O której oni mają po nie przyjść?
No mówiły, że za godzinę.
No to niech przychodzą i zabierają mnie w pieruny.
A niech zabierają. Ty, a jaki ty jesteś znak zodiaku?
No jak to jaki? Lew.
Rozglądaj się dookoła i nie przegap okazji. Masz szansę, by odnaleźć osobę, która stanie się bliska twojemu sercu.
No.
Bercik.
Co?
<clears throat> Zobacz.
Co?
No są ich niby chłopcy.
Jak?
No. Jest gorzej niż myśleliśmy. Znacznie gorzej.
To znaczy co? Jeszcze mniejsi i jeszcze grubsi niż my planowali, co? <laughs>
Oni chyba nie zabiorą naszych dziewczyn, co?
Zbyszek, jak ty chcesz grać tego zazdrosnego, to se możesz grać, ale nie przede mną, dobrze?
Nie gadaj, tylko popatrz na nich.
Co mam patrzeć? Co to ja dyrektorów na wakacjach nie widział?
To co, gotowe?
Gotowe?
A wasi faceci? Nie bierzecie ich?
Nie, nie ma sensu. Oni wolą tylko leżeć i gapić się w niebo.
Cóż, skoro tak.
No.
Zaraz, zaraz. Kto woli sobie leżeć, to sobie leży. No Bercik może lubi sobie leżeć. Ja tam nie. Ja uwielbiam pływanie. Właściwie to od dziecka nic, tylko pływam i pływam. Prawda, Kasiu? Dzień dobry.
Zaraz, zaraz, momencik.
Dzień dobry.
Ustalmy jedna rzecz. Czemu jak jest mowa, że ktoś lubi leżeć, to zawsze musi być Bercik, co?
Przecież tyś to sam powiedział.
Ale kiedy? Rano.
Rano, ha, godzina temu.
No, sama widzisz. No, widzisz, godzina temu. Słyszałaś chyba, że ludzie czasami zdanie zmieniają, tak?
Ale tak prędko.
Godzina to jest do niej prędko. A na przykład dziadek Ojgyn. W niedzielę o 18 jeszcze żył, a o 19 już był kaput. To co? Też byś mu zrobiła haja, że zdanie zmienił, tak?
Nie ma sprawy, możemy iść razem.
Proszę bardzo. Niby wyszportowany, a jednak myśli. U nas tak gadają, wiesz, że dużo szportu, mało mózgu. O, ale nie wszystkich to musi dotyczyć, pra? Hubert Dworniok, że jest.
Jacek.
Tomek.
No i też mam klota dość rozbudowano, nie? <laughs>
No dobrze, a my bierzemy naszego krokodyla i uczymy się pływać. Kaśka, i tego za ogon. Idziemy.
Bercik, pozwól na chwilę.
Co?
No co, miałeś nie być zazdrosny.
A kto pierwszy powiedział, że idzie pływać?
No przecież ja tylko udaję, zapomniałeś?
Ja też udową. Ja se postanowił troszeczkę poudować, bo żech dawno niczego nie udował i to do zdrowia robię tak.
A, no widzisz, a miałem wrażenie, że jesteś zazdrosny.
Jo zazdrosny o kogo? O tych dwóch wypierdków. W czym oni niby są lepsi od nas? W czym?
No niby wiesz, przystojni to nie. No ale wysportowani to oni są.
Kery z nich?
Co który?
No, kery z nich jest przystojniejszy ode mnie.
No bo ja wiem.
No to ja ci powiem, kery. Żodyn.
A bo ja wiem.
A bo ja wiem, bo ja wiem i no to umiesz godać. Coś ty jest baba, że jest ekspertem w tych sprawach. Ja się najlepiej na tym znam. Żaden z nich nie dorastał mi nawet do pięt.
No. <laughs> Bercik, dzisiaj mam ochotę popływać. Przepłynę chyba ze 100 kilometrów.
A ja też będę pływał. Para w płucach mum, idziemy na basen.
Idziemy.
Chłopcy idą?
Idą, idą, ale troszkę pomału.
<laughs> Fajnie było, co?
Kurczę, najbardziej mi się podobało, jak Bercik chciał pokazywać, jak się pływa kraulem.
Ledwo go uratowali.
No, ale widzisz, poskutkowało, jakby jakieś czary nareszcie nas zauważyli.
A wiesz co? A Zbyszek to się tak mnie kurczowo trzymał, jakbym go miała na smyczy.
A dopiero będziesz widziała, co będzie po kolacji.
Słuchaj, a może by już zakończyć to? Wystarczająco wycierpieli.
Co, za ten cały rok?
No.
<laughs> A poza tym się jeszcze musimy zrewanżować temu Jackowi i Tomkowi, co? Źle nas uczyli pływać.
Nie, no było super. <laughs> A po kolacji jeszcze jedna lekcja.
Ech, co te baby tak pędzą?
A diabli by to. Ty, a co im odbiło, żeby tych mięśniaków zaprosić na obiad, co?
One się mszczą, ja ci godą. I no nie wiadomo za co.
Bercik, pójdziemy z nimi po obiedzie. One znowu chcą z nimi pływać.
A mamy jakieś wyjście?
O. A co ty taki napięty? Nie szpanuj, no, wyluzuj się.
Bo coś mi w kręgosłupie szczeliło i dopóki mi nie przyjdzie, to będę kulturysta.
Aha.
Aniu, wiesz co? Ja myślę, że jeszcze tylko dzisiaj i wystarczy.
Z czym?
No, z tą hecą.
Ha, dopiero wieczorem domy im do wiwatu.
Nie, myślę, że wystarczy. No jakbyś się czuła, jakby poderwali jakieś małolaty, co?
No, niby podrywali jakieś małolaty, kto by ich chciał takie dwie ofiary.
Nie, myślę, że już zmądrzeli.
Zmądrzeli! Zmądrzeli! No, to się obejrzy, co robią. No, proszę. No, patrz. Tylko to, że oni zmądrzeli.
Raz! I raz! I raz! I raz! I raz! I 50! 100! Wiela? 107!
No i widzisz, zdążyły my.
Przy ognisku zjemy?
Ja zaraz tam wszystko zaniesymy.
Chciałabym zobaczyć minę Zbyszka, jak zobaczy Tomka.
No i Bercika, jak go widzi Jacka.
Hop, hop, kuchareczki, Jacek i Tomek przyszli.
No i co się tak głupieloku śmiejesz? Przecież wiadomo, że mieli przyjść. Weź lepiej piwo i zanieś tam do ogniska.
Piwo już mam przyszykowane.
Kasia, Ania, chodźcie szybko. Nasi chłopcy przyszli.
Pierunie. Idziemy obejrzeć, co się tam dzieje.
<laughs> Witamy serdecznie, Bercik Dworniok.
Dzień dobry, Zbyszek. Zbyszek?
O, tak, bardzo fajnie, żeście przyszły.
Bardzo.
O!
Cześć dziewczyny, przyprowadziłem Madzie i Julę. Nie będą przeszkadzały.
No, ależ skąd?
<laughs> To wasze dziewczyny?
Nie, ale się nudzą.
Nie.
Opowiadaliśmy im, że obozują to tacy przystojni mężczyźni, fajne kobitki. No to przyszły.
Chyba nie będziemy przeszkadzać.
No ale skąd?
Absolutnie, ta moja. <clears throat> Proszę bardzo, zapraszamy na pokoje.
Zapraszamy, zapraszamy. Jak masz na imię?
Proszę bardzo.
Bardzo miło, Lenko.
Zaraz będzie coś do jedzenia.
Panie, zaraz coś...
Zapraszamy, zapraszamy. Zaraz będzie obiad.
O, właśnie, Kasiuniu, podajcie coś, podajcie, no, dziewczynki.
Przynajmniej chipsy, nie?
Bardzo dobra zupka.
Prawda? O, a może gęstego z mięskiem?
Nie, nie, dziękuję bardzo. Nie mogę aż tyle.
Tak?
A ja mam do pani Madzi specjalnie przyszykowany kąsek wusztu. <laughs> Proszę bardzo.
No trudno, proszę.
O, Ula też nie może być gorsza. Poproszę.
Normalnie to my mięsa nie jemy.
Tak?
A my też nie.
Tylko warzywa i owoce. Ale teraz wakacje.
O, no to tak jak my, nie? Tylko warzywa i owoce, dlatego mamy takie sylwetki.
Zbyszek ma rację. Nic ino zielsko jem i zielsko. Jak ja 3 razy na dzień nie zjem zielska, jo jest chory.
No dobra. A kiedy pójdziemy na basen?
Ojej, <laughs> znowu na basen.
No właśnie.
Nic, tylko basen i basen. Zwariować można.
Zgadzam się. Słuchajcie, to ja mam inną propozycję. Tu nieopodal płynie królowa polskich rzek Wisła.
Ale podobno dosyć mała.
Oj, mała, nie mała, akurat jak sam raz. Jak to Wisła, no.
Basen! Idziemy na basen.
Ale Zbyszek ma rację. Pójdziemy se nad Wisła pomoczyć glizdy. Znaczy ryby połowić.
Czyś ty zwariował ostatnio ryba chycili tu 40 lat temu.
Ale właśnie czuję, że dzisiaj będzie wielki, triumfalny powrót ryby do Wisły po 40 latach. I ota Franca Hica.
No ja, dobra, potem pójdziemy na basen.
Fantastycznie. W życiu nie byłam na rybach.
Tak?
Ja też.
No. No to słuchajcie, ja mam taką propozycję. Zagłosujemy, kto idzie na basen, a kto idzie na ryby. Kto idzie na basen? Ręka w górę. Raz, dwa, trzy, cztery. A kto na ryby?
No.
No i dobrze, jest remis, to znaczy, że nika nie idziemy.
Nie.
Jak to?
Nie, to zrobimy inaczej. My pójdziemy na basen, a wy sobie idźcie na te ryby.
O, święte słowa, sportowiec, a jednak myśli. Tak jest, wy se idźcie na ten basen, a my pójdziemy przez te krzoczki tu na rybki.
Na rybki, na ryby, na ryby. A znacie taki dowcip o wędkarzu, który jak zarzucał wędkę, za każdym razem zrywał jednej pani biustonosz?
Nie, pan opowie.
Był sobie taki jeden facet.
Achtung, Achtung i
Och, ale kolega ma rzut.
raz!
Bercik, Bercik, co ty robisz? To jest mój dowcip.
Czekaj, takie gabaryty to moino jedna kobieta na świecie. Andzia, wydało się, wyłaź!
A jak mam wyleźć? W toplesie!
Zbyszek, chodź tutaj. Porozmawiamy.
Ale Kasiunia, no co wy, nie jesteście na basenie?
Nie.
To my już pójdziemy.
Ale no to, ale...
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Ale czekajcie, dopiero teraz prawdziwe ryby będą brać, no!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaraz idziemy, tylko złowimy rybę.
Wiedziałem. Dziołchy, o co wam chodzi? Same wymyśliłyście jakichś młodych mięśniaków, a teraz macie do nas pretensje.
Tak jest.
My się po prostu chciały nauczyć pływać.
A od kiedy ty pływać nie umiesz?
Umia, ale chciała jeszcze lepiej.
Akurat.
<laughs> Dobra, przyznamy się. Chciałyśmy, żebyście na nas zwrócili uwagę.
O, a bo to my nie zwracamy na was uwagi. O.
No pewnie, że nie. Cały dzień tylko leżycie i gapicie się w niebo.
A co, mamy leżeć i gapić się na wos?
Ty dobrze wiesz, że nie o to chodzi. My po prostu chciały, żebyście byli u nas zazdrosni.
No i to wam się udało.
A ty? To tyś nie udawał?
No wiesz, no nie do końca. No ale w sumie o co chodzi? My byliśmy zazdrośni o was, a potem wy o nas. No i w sumie jest remis, nie? Nie ma to tamto.
Zbyszku, ty naprawdę myślisz, że ja mogłabym z tym młodym?
O, no nie wiem, nie wiem.
Nie.
Bercik, bo żeś też troszkę u mnie zazdrosny.
No byłech, no i co z tego?
No dobra, to był głupi pomysł. Mogę cię teraz za niego przeprosić. Przepraszam.
Przeprosiny przyjęte, szykuj wieczerzo.
A ty?
Co jo?
Kiedy ty mnie przeprosisz?
Jak byda miał kiedyś powód, to cię przeproszę. No za co ja cię mu przeprosić? No za co, powiedz.
Ty!
Proszę bardzo, to jest dla Kasi, to jest dla mnie,
A jo?
a dla ciebie mam coś specjalnego.
O, widzicie? Kobieta ino roz jest zazdrosno i chodzi jak w zegarku. Dobra, co tam masz? Dawaj.
Proszę bardzo.
Co to jest?
Zielsko, podobno jak 3 razy dziennie tego nie zjesz, to jest chory, nie?
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy się z gorolami.